Siemka. Zaczniemy może najpierw od krótkiej pogadanki, bo mam Wam w sumie parę rzeczy do powiedzenia. Pierwsza rzecz to, jak widzicie, jest nowe ustawienie, troszeczkę tła. Chciałam w końcu coś zmienić i ja w ogóle mam tak z Alanem, że często lubimy zmieniać i jesteśmy strasznie źli i niezadowoleni, ponieważ ten pokój jest tak mniej więcej ustawiony, że ciężko nam jest coś zmienić, a chciałam w końcu coś zmienić, dlatego wstawiłam wieszak na środku pokoju. On nie będzie tak stał normalnie, tylko do filmów, bo chciałam właśnie coś innego i też trochę mam inne ustawienie kamery, więc dajcie mi znać, co o tym sądzicie, czy Wam się podoba to tło, czy bardziej podobało Wam się to wcześniejsze. Druga rzecz, chciałam dzisiaj wyglądać bardziej tak glamour i zrobiłam sobie loki termolokami i trochę mi nie wyszło, no ale trudno. I trzecia rzecz, kiedy oglądacie ten film, jestem na wakacjach! Jej! Tak, ale jeżeli chcecie się dowiedzieć, gdzie jestem i zobaczyć, jak się tam świetnie bawię, a na pewno będę, przynajmniej mam nadzieję, to zapraszam Was na mojego Instagrama i tam będę się udzielać regularnie. Nie wiem, czy będę odpisywać od razu na komentarze pod tym filmem, ponieważ ja nie wiem, jak będzie z internetem. Wykupię sobie pakiet, żeby móc wrzucać zdjęcia na Instagrama plus rozmawiać z mamą, ale właśnie nie wiem, czy starczy mi tego internetu, żeby odpisywać na komentarze. Dlatego jeżeli macie ochotę patrzeć i śledzić, co robię podczas wakacji, to oczywiście zapraszam Was do właśnie na Instagram. Linki będą w opisie i to są moje pierwsze wakacje, a na drugie jadę z mamą już pod koniec września i też bardzo się cieszę i jest to, jadę do państwa, które zawsze chciałam odwiedzić, ale gdzie jadę, to dowiecie się później, żebyście mogli się razem ze mną ucieszyć, a nie tak przed czasem. Dobra, to są trzy rzeczy, które chciałam powiedzieć i zaczynamy już od ulubieńców. W końcu przechodzimy do ulubieńców po 2 minutach i zaczynamy od eyelinera z Catrice, to jest Liquid Liner w kolorze I Am Golden Sandy. To jest mój ulubieniec już od długiego czasu i dzisiaj właśnie go wyrzucam. Dzisiaj mam ostatni raz zrobione nim kreski, bo niestety już nie maluję. I pokazuję Wam go dlatego, że nie można go już dostać w szafach Essence, w szafach Catrice, a liczę na to, że Wy mi powiecie, gdzie znajdę jego zamiennik. I chodzi mi tutaj o... Ja chyba Wam nawet nie pokażę, bo już tego nie widać, no. Nie, nie, zobaczycie już tego już ledwo co on maluje. Ale to jest taki czysty, pełny kolor złoty. Tutaj nie ma żadnych drobinek, nie jest to po prostu zwykły brokat, który na przykład można znaleźć w Essence. Tylko to jest właśnie czysty, zwykły kolor, tak jakby to był czarny, tylko to jest po prostu złoty. Jeżeli wiecie, gdzie taki eyeliner znajdę, to koniecznie dajcie mi znać, ponieważ bardzo lubię taki makijaż, gdzie mam ciemniejsze powieki i na to złotą kreskę, albo nawet samą złotą kreskę, ponieważ fajnie to podbija kolor zielonych oczu.
Więc jeżeli wiecie, gdzie takie znajdę, to koniecznie dajcie mi znać. Dalej przechodzimy do lakierów i w tym miesiącu bardzo polubiłam malowanie lakierów w taki sposób, którego dzisiaj nawet nie mam na paznokciach. Chociaż bardzo często tak malowałam, że wszystkie lakiery, wszystkie kolory takie same, tylko ten na przykład był złoty albo inny kolor. I przez to, że w ostatnim filmie tak się zachwycaliście moimi paznokciami, to mi się połamały dwa. Ten się tak połamał bardzo aż do mięsa, ten troszeczkę wyżej, ale i tak są połamane i pewnie się zapytacie, czemu ich nie zetnę teraz wszystkich. Ale wszystkie inne się trzymają i są bardzo twarde i są mocno dobrze trzymające się. A te mi dosyć szybko odrosną, bo w ogóle z reguły moje paznokcie szybko rosną, dlatego po prostu poczekam za 2 tygodnie i już będzie ok. A lakiery, jakie chciałam Wam pokazać. Pierwszy to jest lakier z Catrice Crushed Crystals i to jest w kolorze, on jest w kolorze Shooting Star 03 i to jest taki typowy brokat różowy, który bardzo łatwo się zmywa. Ja wiedziałam, kiedy brałam ten lakier, myślałam, po prostu będę się godzinę męczyć, żeby to zmyć, ale nie, jest troszeczkę trudniej niż zmyć niż zwykły lakier, ale nie jest tak źle, dlatego na pewno kiedy będzie ta promocja minus 40% w naturze, a mam nadzieję, że będzie, to po prostu lecę i kupuję wszystkie kolory z tej serii, bo jest naprawdę świetna i mają bardzo dużo ładnych kolorów. Plus jeszcze w ostatnim czasie strasznie napaliłam się na wszystkie konturówki i w Essence, i w Catrice mają takie ładne kolory, ale średnio mi się chce wydawać 5 zł na konturówkę. Ja wiem, że to jest bardzo mało, ale kiedy sobie myślę, że mogę kupić minus 40%, no to wolę poczekać, bo to nie są konturówki, które muszę już mieć w tej sekundzie. Dlatego sobie poczekam, myślę, że w listopadzie pewnie będzie znowu ta promocja, dlatego sobie teraz wtedy pójdę i sobie wszystkie kupię, które będę chciała. Ale właśnie ten lakier jest rewelacyjny i lakiery też kupię, dlatego bardzo Wam polecam właśnie ten. Ten ma bardzo ładny kolor i on ma taką grubą szczoteczkę i mogłyście zobaczyć go na moich paznokciach w lookbooku ze spódnicami, ale też na Instagramie. No i właśnie w lookbooku ze spódnicami miałam ten lakier na tym paznokciu, a nareszcie miałam czarny matowy lakier. I to nie był czarny matowy lakier, tylko to był po prostu zwykły czarny lakier i top matujący z Essence, to jest Matte Top Coat. I on jest naprawdę fajny, bardzo fajnie matuje paznokcie i ten mat utrzymuje się dosyć długo. I najtrudniejsze tu jest po prostu to, żeby ten mat był na samym początku matowy, bo musicie nałożyć tak ze dwie warstwy tego top coatu, żeby ten mat był naprawdę matowy. Dobra, już za dużo słowa matowy. Ale wtedy już później się trzyma długo i naprawdę fajnie wygląda. Więc to jest wszystko, jeżeli chodzi o kolorówkę. Ale jeżeli już jesteśmy przy kolorówce jeszcze, to powiem Wam, co mam na paznokciach, bo na ustach, bo pewnie będziecie się pytać. To jest MAC w kolorze Pink Plate. Bardzo rzadko tą pomadkę noszę, mam na sobie, ponieważ ona jest matowa, a jak wiecie, ja mam bardzo dużo problemu z ustami. Właśnie światło nam uciekło. Słońce, wracaj!
Ale dzisiaj właśnie miałam dobre... O, patrzcie, wraca! Ha! Ale mnie słucha. Ale właśnie dzisiaj miałam dosyć wypielęgnowane usta, dlatego nałożyłam sobie dzisiaj tą szminkę, a na paznokciach mam lakier z Petsfy w kolorze Businesswoman. Przechodzimy już do pielęgnacji i pokażę Wam dwie rzeczy w sumie do włosów, tak mniej więcej. Pierwsza rzecz do włosów, taka prawdziwa do włosów, to jest maska keratynowa z Kallosa. Nie wiem, czy już ją Wam pokazywałam w ulubieńcach, ale na pewno w zakupach. I jest to maska proteinowa, która świetnie się sprawdza. Dzisiaj mam... Nie, dzisiaj nie myłam włosów. Czytałam gdzieś, że przy częstym używaniu ona może przeproteinować włosy, dlatego ja używam ją raz w tygodniu, czyli to jest u mnie co drugie mycie, bo myję włosy co 3 dni. I naprawdę bardzo fajnie wygładza, włosy są takie miękkie, gładkie i właśnie bardzo często pytacie się mnie, czemu mam takie gładkie włosy, skąd mam takie ładne, bla bla bla. No i właśnie to jest pytacie się zazwyczaj w momencie, kiedy użyłam tej maski i zawsze oczywiście też używam olejku Mythic Oil z L'Oreala. Ten duet bardzo fajnie się sprawdza. Fakt, czasami na niektórych filmach mam wyprostowane włosy, one wtedy wyglądają przepięknie. No ale nie chcę ich prostować, tym bardziej, że prostownica moja jest przedpotopowa i w ogóle to jest porażka. A średnio chcę kupować nową prostownicę, ponieważ nie powinnam prostować włosów po prostu. Dlatego jeżeli nie kupię, to nie będę prostować tak często. Właśnie dlatego nie kupuję. I ostatnia już rzecz, to jest rzecz, którą pokazywałam Wam w jakimś tam projekcie Denko. Ty, szminka stoi. Ale to jest już nowe opakowanie i to jest pianka do golenia z Nivei z serii dla mężczyzn. I ona jest, to jest akurat wersja ekstremalnie dokładne golenie i mniej podrażnień, ponieważ ja mam właśnie zawsze często problemy, szczególnie pod pachami z podrażnieniami. Ale nie widzę żadnej różnicy pomiędzy tą pianką a tą taką klasyczną. Ale co bardzo lubię w tej piance, to to, że ona jest bardzo gęsta i bardzo wystarczy bardzo mało tej pianki, żeby później, że tego żelu, żeby później zrobiła się taka wielka, gruba i taka konkretna piana. Bo wcześniej miałam piankę z L'Oreala i myślałam, że ona będzie super, bo w ogóle kupiłam ją Alanowi, to też jest Alana, ale wiecie. I ta z L'Oreala była, myślałam, że jest okej, bo nigdy w życiu żadnej pianki nie używałam, ale kiedy zaczęłam używać tej z Nivei, to po prostu mówię wow. I ona o fakt daje mniej podrażnień niż ta z L'Oreala, ale i tak jest tak nieidealnie, więc jeżeli macie jakiś sposób, żeby pozbyć się tych podrażnień pod pachami, to dajcie mi znać w komentarzach. Ale jeżeli właśnie szukacie jakiejś dobrej pianki, to zdecydowanie polecam tą. Ja ją kupiłam w Rossmannie, na przecenie akurat była za 8 coś. W naturze też Chyba teraz jeszcze jest na promocji, więc jeżeli macie ochotę, to zachęcam. Albo jeżeli znacie jakąś tańszą piankę, też taką bardzo grubą, konkretną pianę. Może Wam pokażę, jaką ona ma pianę. A co? Tylko ciekawe, co ja z tym zaraz zrobię. Dobra. No i jak możecie zobaczyć, to wygląda tak. Jak widzicie, tak ona jest taka bardzo zbita i taka konkretna, przez co kiedy troszeczkę dłużej potrzymacie na tych włoskach, one bardzo miękną i później szybko i łatwo jest je zgolić. No i właśnie wygląda tak. Może takiej wielkiej piany nie robi, ale no to jest taka żelowa pianka, tak więc wiecie, o co chodzi. Teraz muszę iść do toalety to wyczyścić. Jeżeli macie taką piankę podobnej konsystencji i jest tańsza od tej, to koniecznie dajcie mi znać. A to jest wszystko już, jeżeli chodzi o ten film. Nic więcej nie mam już Wam do pokazania. Oczywiście standardowo dajcie mi znać, jak są Wasi ulubieńcy i gdzie byliście w tym roku na wakacjach, bo ja właśnie zaraz jadę, no to znaczy ja już jestem. Tak, dobra, bo już się gubię. To trzymajcie się, do zobaczenia, buziaczki. Pa!